I witam was serdecznie, jesteśmy dalej u w jadłodajni Zomzoma, powiedzmy, że tak to nazwę. Ostatnim razem, no niestety musiałem wyłączyć grę, która i potraktowała to jako po prostu wyjście z tej lokacji. I właściwie, no tutaj już teraz niewiele możemy zrobić. Możemy poczekać na walkę, możemy wyjść lub możemy wziąć coś do żarcia. Generalnie nie mamy pieniędzy, więc raczej nic nie zjemy. Natomiast, ponieważ, tak jak mówię, wyszedłem z gry, nie odzyskaliśmy naszej zapalniczki i na ponowne wejście musiałem przeznaczyć prawego buta. No i trudno, będziemy chodzić o jednym bucie. I wiecie co, to miejsce jest generalnie bardzo złe i chyba nie mam ochoty tutaj czekać na kolejną walkę. Po prostu wyjdziemy z tego miejsca i ruszymy dalej na północ. Dobra, mam nadzieję, że nam wszystko oddali. No, naszej zapalniczki nie oddali. Aha, dostaliśmy czyjąś torbę. Ktoś po prostu chyba zapomniał czegoś albo po prostu coś mu się stało i nie odzyskał swoich rzeczy. Dobra, co my tu dalej mamy? Dobra, jakieś informacje, wiadomości. Woda, trochę wody mamy, to sobie napijemy się. Butelka też się może przydać na zapas. Chociaż tak właściwie, skoro możemy pić normalnie wodę, to nie wiem, czy warto by brać tą butelkę. Chociaż może nie, może na przyszłość się przydać. Dobra. Co jeszcze? Jakieś duperele, których raczej nie potrzebujemy na razie. Czy my w ogóle mamy nasz koszyk? Jest. Dobra. Wyjdźmy stąd. Okej. I możemy ruszyć dalej na północ, tak jak zamierzaliśmy pierwotnie. Która w ogóle jest, jaka jest w ogóle pora? Jest dzień. No dobra, czyli mamy jeszcze trochę czasu. Mamy dwa... Oho. No dobra. Zakończmy turę i pewnie dobiorą nam się do tyłka. Oczywiście. Okej, generalnie chyba nie będzie tak źle. Możliwe, że z nim wygramy, albo z drugiej strony nie, nie będziemy się pchać do walki. Przejdziemy po prostu dalej.
Okej, tutaj mamy jeszcze jakieś karawany, które oczywiście splądrujemy, ale to w następnej turze. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Opuszczona karawana i opuszczony dom. Zobaczymy, co się znajduje w karawanie. Myślę, że chyba nic się nie stanie, jeżeli użyjemy siły przy plądrowaniu, cokolwiek to znaczy. O, już coś ciekawego się znalazło. Plecak. Uuu, ale bardzo słaba kondycja. Szkoda. Kurczę, wielka szkoda. Ale weźmiemy sobie śpiwór. Zapakujemy go do naszego koszyka. O, nie to. Znowu nie to. Pusta puszka. Szkoda. Szkoda, szkoda. I coś dziwnego. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tą wodę, o ile to jest w ogóle woda, można by oczyścić za pomocą tych tabletek do oczyszczania. Ale chyba nie mam żadnych przy sobie. I o właśnie, but. Zapomniałem, że nie mam buta. No proszę, nawet taki całkiem nowy nam się trafił. Zakładaj to. Dobra, ciasteczka. Ciasteczka na pewno weźmiemy, przydadzą się na drogę. I być może zmienimy sobie ubranie. Albo i nie. Dobra, zobaczymy jak tam jak stan naszego ubioru. Całkiem widzę, że nieźle w porównaniu do tego, co możemy tutaj znaleźć. <clears throat> Dobra, więc zostajemy przy tym. I wiecie co, chyba... Szmaty, dobra. Przydadzą się. A tak w ogóle... Okej, na pewno wezmę to tutaj. Te leki mogą się przydać. I myślę, że lepiej je mieć przy sobie. A czy mogę zrobić w ten sposób? Chyba tak. Okej, wszystko jest. Myślę, że lepiej je trzymać po prostu przy sobie w razie, gdyby napadli nas bandyci i chcieli nam wszystko zabrać. A apteczkę w takim razie przerzucimy do koszyka. Gdzie ona jest? Tu. O, właśnie w ten sposób. Dzięki temu... Coś dzisiaj mi się plącze wszystko. Dzięki temu będziemy mieli jedną wolną rękę. <clears throat> I no nie mamy tutaj żadnej broni, ale wykorzystamy <clears throat> butelkę. Dobra, to chyba wszystko. Ten plecak zostawiam. Okej. I jeszcze możemy odwiedzić opuszczony dom. I co my tu mamy? Nic. No dobra, skoro nic. Czyżby tutaj coś się... Nie, to my chyba zostawiliśmy ślady. Okej. Dobra, ukryjmy ślady naszej działalności i zakończmy turę. Dobra, nic się nam nie dobrało do tyłka, więc możemy iść dalej. <clears throat> I znowu opuszczone przyczepy. Dobra. Sprawdźmy. Tutaj coś... A nie, nic nadzwyczajnego. Ale tabletki weźmiemy. I kolejne krakersy. Nie mam pojęcia, co to jest, ale weźmiemy. O, coś nowego. <clears throat> Dziwne to. No dobra. Może buty znajdziemy jakieś lepsze. Oczywiście, że tak. Dobra. Dobra, to już chyba wszystko. To ruszamy dalej na północ. Wzgórza. Nie chcę iść przez wzgórza. Pójdziemy sobie tędy. Okej, już nas wyczaił jakiś bandzior i będzie za nami pewnie szedł. Miasto, miasto, czy by je odwiedzić? Dobra, idziemy. Trochę to ryzykowne. Ale dobra, zobaczmy, co tu jest. Opuszczony biurowiec. Nie. W mieście będę uważał, nie będę tutaj używał siły, żeby to eksplorować. Dobra, chyba zwróciłem na siebie czyjąś uwagę, więc trzeba stąd uciekać. Ewentualnie tutaj jeszcze zobaczymy, co się znajduje.
I właśnie, dobra. Cudownie. I od razu się napijemy. Stara gazeta, pandemia i puste pudło, które nam się nie przyda. A tak w ogóle, z ciekawości zobaczę, jaki mamy stan zdrowia. Okej, wszystko gra. Dobra, ruszajmy dalej. Zbliża się noc. Trochę niedobrze, ale mamy śpiwory, więc prawdopodobnie będziemy mogli bez problemu odpocząć w jakimś miejscu. O ile takie znajdziemy, bo widzę, że teraz mamy wielką połać pustego terenu. A co jest na północ, że on nie chce tego zobaczyć? Prawdopodobnie las. No dobra, obejdziemy to wzgórze naokoło, albo i nie. No dobra, zobaczymy. Tak jest, las. No to skoro tu już jesteśmy... <clears throat> Dobra, chyba popełniłem mały błąd. Kurczę, no dobra, niech będzie. Schowamy się i zakończymy turę. Okej, nie zauważyli nas, bardzo dobrze. I oczywiście znajomy widok tajemniczej łuny. My już wiemy, co to jest. I złapała nas noc źle. I to bardzo źle. Moglibyśmy się wrócić do lasu i rozpalić ognisko. Z drugiej strony ci bandyci mogliby nas zauważyć. Przepraszam, to nie byli bandyci. Dobra, pomyłka. <clears throat> Z przyzwyczajenia chyba wszystkich ludzi, którzy tutaj są, nazywam bandytami. No dobra, w takim razie idźmy dalej. Kurczę, nie jest dobrze. Nie jest to ani rozsądne. No właśnie, dobra, co my tu mamy? Jesteśmy w lesie. Dobra, zobaczmy, co to jest. Czupakabra. Dobra. Nie wiem, co to jest, ale nie podoba mi się to. Jest pokraczne, brzydkie i ma wielkie czerwone ślipia. Dlatego uciekamy od tego. Okej, nie możemy. Nie jest dobrze. Dobra, spróbujmy uciec jeszcze raz. Udało się? Chyba tak. Ale dalej znajdujemy się w lesie. Uuu, dobra. To nie było dobre wyjście.
<clears throat> Temperatura spada. A jak my się czujemy? Okej, całkiem nieźle. Powoli zaczynamy być zmęczeni. Mam nadzieję, że jednak znajdziemy jakieś miejsce. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Woda. Przyda nam się co nieco wody. O, co to? Aha, to jest whisky. Dobra, whisky nie zmarnujemy na razie. A tak w ogóle to wyszła nowa wersja gry. Ja natomiast gram jeszcze na starej, ponieważ nie wiem, czy nowa wersja jest kompatybilna ze starymi zapisami. I prawdopodobnie do końca tego żywota pogram właśnie na tej wersji. Natomiast już od następnej sesji będziemy grać na nowej. Dobra. <clears throat> Tak patrząc na to, co ja teraz robię, to chyba niedługo tutaj pożyjemy. Jest to dosyć ryzykowne. Dobra, jest jakieś miasto. Niestety mogą tutaj być też ludzie, ale to chyba nasze na razie jedyne rozsądne miejsce. Okej. Dobra. Myślę, że nie będziemy badać tego miejsca. Chociaż czekajcie, może czy uda się tutaj przespać? Spalony budynek. A ja bym chciał, nie wiem, może użyć śpiworu? Czy w ten sposób to się robi tutaj? Nie? Okej. Ale nie ma tutaj żadnych dostępnych miejsc. Więc nie bardzo rozumiem, jak tutaj się odpoczywa. No dobra, zaryzykujemy, zobaczymy, co tutaj jest. <clears throat> Mam nadzieję, że bezpiecznie uda nam się przespać całą noc. Bardzo dobrze. <clears throat> Chyba wyszło tak, jak miałem nadzieję. Czy śpiwór nam się w jakiś sposób zużył, czy nie? Nie, wszystko jest. No to zabieramy go z powrotem. Nie będzie się nam marnował tutaj. Chociaż mamy jeden śpiwór, a on jest dosyć ciężki. No dobra, zostawimy go. Może ktoś tutaj będzie przechodził, może mu się przyda. A my ruszamy dalej, bo nic ciekawego tutaj nie ma. W lesie widzimy jakąś aktywność, ktoś tutaj był. No to my przejdziemy sobie tędy.
Okej, zwiedźmy to miejsce, zobaczymy, co tutaj jest. Dobra, nikogo nie ma po drodze. Sprawdźmy, gdzie jesteśmy. Dosyć daleko zaszliśmy. A mapa jest większa niż myślałem. No proszę. Zobaczymy, dokąd nas zaprowadzi ta droga. Dobra, zobaczmy jeszcze, co my tutaj mamy. Opuszczony apartamentowiec. I wiele ciekawych rzeczy się znalazło. Co to jest? Pochodnia. W takim razie przydałaby się zapalniczka. Okej. Czy to nam coś da, jeżeli będziemy mieli jeszcze, powiedzmy... Chyba nie. No to okej, starczy nam połowa naszej lornetki. Jeszcze zobaczymy, w jakim jest stanie. Chyba zdecydowanie lepszym niż to. Na pewno weźmiemy sobie leki. Dobra, wszystko. Co to jest w ogóle? Bo ja tak... Okej, antybiotyki. Antybiotyki również. Aha, antybiotyki mam tutaj. Dobra. No, jesteśmy dosyć dobrze zaopatrzeni. Mam przynajmniej taką nadzieję. Dobra, wszystko wygląda na razie całkiem nieźle. Jeszcze może tylko tą... Chociaż nie, nie będę tego zbierał. Możemy wziąć jakieś gałązki. I wrzucimy do koszyka. To musi cudownie wyglądać. Dobra, ruszajmy dalej. O, całkiem niedobrze. Okej, zobaczmy, co jest za wzgórzem. Opuszczona chatka w lesie, którą oczywiście zaraz zwiedzimy. Jeszcze tylko zerknę na współczynniki. Dobra, nie jest najgorzej, jest całkiem nieźle. Wszystko układa się całkiem po naszej myśli. Czyli wszystko idzie gładko. Natomiast boję się, że zaraz się skończy nasza dobra passa. Nie, zrobimy to w ten sposób. Nic użytecznego. Okej.
No zdecydowanie coś za gładko nam idzie. I kolejna opuszczona chatka. I tu kolejne jakieś miasto dosyć duże. Być może jest to kolejna jakaś znacząca lokacja, którą zaraz zresztą odwiedzimy. O, coś nowego. Zapalniczka. Cudownie. Zapalniczka jak najbardziej nam się przyda. I to w całkiem niezłym stanie. No dobra. Zobaczmy, co to za miejsce. Nie, chyba nic nadzwyczajnego. Dobra, zniszczony biurowiec. No dobra, zobaczymy, co uda nam się znaleźć z odrobiną światła. Woda, którą oczywiście wypijemy. Dobrze, że jest czysta. <clears throat> Instrukcja wykonania strzelby. Właściwie zbieram to wszystko, zbieram, ale nie czytam. No dobra. Czy coś jeszcze z tego nam będzie przydatne? Chyba już nie. Okej. Chyba coś wystraszyliśmy. Dobra, najpierw trochę mniejszy budynek. Najwyraźniej jest tutaj dużo zwierząt. I mam nadzieję, że nie są nastawione do nas agresywnie. Okej. Dobra, całkiem, całkiem pokaźną ilość pastylek mamy. No proszę, są jeszcze mniejsze sanki? O! A widzicie, czyli są te sanki ze sznurkiem. Ale dobra, mamy wózek. Chyba wózek jest lepszy. Tak mi się wydaje. Chyba więcej można do niego załadować. Chyba tak. No dobra, ale nic poza tym ciekawego tutaj nie ma. Zobaczmy jeszcze, co znajduje się w biurowcu. Nic nadzwyczajnego nie znaleźliśmy. I dobra, moi drodzy, chyba... Chociaż nie, jeszcze mamy chwilę czasu. Dobra, zobaczymy, co się znajduje dalej. Lasy, same lasy. Chciałbym je jakoś ominąć, bo są dosyć kłopotliwe.
Orzeszki. Okej. Dobra, tu zaczyna się robić nieciekawie. I na tym chyba zakończę ten odcinek, ponieważ boję się, że jak się ruszę, to zacznie się coś dziać niedobrego. Także moi drodzy, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie się, cześć.